Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, też w kolejnym odcinku z gry Watch Dogs Legion Bloodline D L C. E, ogólnie w poprzednim odcinku, jak dobrze pamiętacie, zrobiliśmy misję dla koni. Cały odcinek nam to zajęło, żeby zdobyć zakłócenie. E, zaatakuj na krótko optika wroga umożliwiającego mu podpięcie, e, podjęcie jakichkolwiek działań. Czyli, no umówmy się, jedną z podstawowych umiejętności odblokowaliśmy. Tu mamy jedną z naprawdę typowo podstawowych, taką, którą uczyliśmy się w podstawce w jakichś pierwszych piętnastu minutach gry. Tu jej nie ma, a najgorzej, że nasz dron, dr, dro, e, pająkobot, no po prostu jest zbyt upośledzony i nie umie powalić typów. To, to by była nasza jedyna sposób walki, zbawianie ich do pułapek, ale nawet tego nie umiem zrobić. Więc dzisiaj tak dla odmiany zrobimy hakowanie dronów pościgowych, bo drogi pościgowe mogą strzelać, więc to zawsze jest dla nas fajna rzecz, bo one często latają i można zawsze takiego złapać i ty, kilku typów się pozbyć, zanim go się pozbędą, co nie? A w, niech jedn-, a w niejednym punkcie jest ich po parę. Co nie? A mogę ich zawsze dezaktywować, ee, przejąć nad nim kontrolę, by zmusić do zdrady, czyli trzy rzeczy na raz, to wcześniej kiedyś było podzielone na trzy różne podkategorie, że mogę wyłączyć, przejąć kontrolę i odpalić, odpalić zdradę, przejąć kontrolę w takiej kolejności, wyłączyć, w sensie dezaktywować na chwilę, odpalić zdradę, przejąć kontrolę, to jest wszystko w jednym, więc to jest naprawdę fajne. I dzisiaj wchodzimy do Angela Lopeza, jesteśmy już w praktyce obok misji, o. Jak widzicie, jadę po poprzednim odcinku. No. Mamy dwieście metrów do Angela Lopeza i dzisiaj będziemy robić od niego misję, bo chciałbym to mieć. Ogólnie w najbliższym czasie będziemy robić tylko tę misję, bo chcę po prostu mieć graty. O. To jest prewencyjnie akurat. Ale do niego też będziemy mogli mieć takie sterowanko.
Hey, Connie sent you?
Koni mnie przesłała? Nie, Krzysiek.
So you're the one they call the Fox. Your reputation precedes you.
And you must be Angel. Should I be flattered or concerned?
Depends on how you handle a little favor for me. I need you to track down a friend of mine, Sonia Mayfield. Amateur boxing champ. Now runs a local gym. She went missing a few days ago.
So long as your favor doesn't mean free. Any idea what could have happened to her? Does she have any enemies?
I'd like to know. Sonia was a pillar in this community. She ran free classes for the local kids so she could keep them off the streets.
I'll look into it.
Dobra.
Stupid drone.
Wiem, że stupid drone.
I love All citizens are advised to exercise caution due to heightened criminal activity. Such a blind menace. Is that? I'm not seeing that drone's gone rogue.
Nic nie widzieliście. Dobra, gdzie w ogóle mam lecieć? Nawet niedaleko, tu przypadkiem my tu przed chwilą nie byliśmy.
dwieście metrów to nie jest daleko. Tym dronem to jest godzina, ale to nie jest daleko. Uuu. Późna godzina jest w Watch Dogsach, dwunasta zero pięć. Podlecę kapkę w dół. Tutaj akurat ja widzę z podstawki miejsce do malowania.
Get going.
Ale Aidena to tak szczerze całkowicie nie obchodzi. Jak klikam sprinta, to tu nawet sprinta nie ma, jestem e, załamany. Dobra, schodzimy. To mi się w tym momencie, jeżeli wchodzę na blisko, bardziej przyda.
I'm locked out. Looks like someone closed the place up.
There's a C T O S camera nearby. Maybe it picked up something.
Understood.
Spooky scary skeletons. Może być, stoi w miarę git na nim. Jak to jest, że czasem się potrafi ono liście robić? Dobra, podlecę sobie wyżej.
Time to power down.
Znów mi się jebło.
Here we go.
Dzień niedobry. Te porty nawet nie wiadomo, po jakiego grzyba są robione, ale...
Angel, I got stills from the C T O S camera. Looks like Sonia met with Clan Kelly before she went AWOL. Sending to you now.
Clan Kelly. Oh shit. I recognize this asshole. They hit up a Kelly clubhouse that runs underground fights.
So it wasn't a random visit. Clan Kelly targeted her for her boxing history.
But for what? I'm sending you the address now. Hurry.
Gdzie to? O Boże.
Powiem tak szczerze, tak mi brakuje tego drona, bo w sensie... Już nawet bym wolał, żeby on nie latał, tylko był ten stary podstawowy. Z prostego powodu. On umiał zabić, a ja po prostu uwielbiałem wchodzić, wszystko robić z dronem, a tak teraz mam trochę to utrudnione, jak prawie niemożliwe. W sensie możliwe, ale w cholerę trudniejsze do zrobienia, do ogarnięcia. Jak było to widać. Rzeczą, którą bym ogarnął w parę chwil, na zasadzie po prostu wbiłbym się tam cyk, cyk, rak, pak, pak i po robocie. W praktyce nie, nie mogłem nikogo zabić, zabiłem jednego i to przypadkiem. Tak wyszło. I to mnie tak irytuje, a najgorzej, bo on chyba nie będzie w ogóle do końca gry mógł zabijać. Ech. Ale te misje na razie mi się podobają. Przez twe kotlety, kotlety mielone oszalałem. Tak w ogóle na ten moment, wy to, wy to widzicie, mamy początek września, końcówkę sierpnia, ja już nie pamiętam. Czekajcie, dwudziesty piąty, szósty, siódmy, ósmy, to jest dwudziesty dziewiąty, nie. No początek września, jeden pies. Co nie? E, niedługo będzie Dying Lightcik. Co nie, jakoś go tutaj wtrącę, myślę, trzy razy w tygodniu.
All right, I'm here.
What's your plan to get in? You gonna start shooting?
And that sounds judgmental coming from you.
Sonia's probably in there, and I don't want her to wind up as collateral damage. And I want to know what's going on. You won't get information by killing everyone inside.
Yeah, I heard you. I think I've got an idea for how to blend in.
Ty mi nie mów, że ty normalnie tam zamierzasz wejść. W ogóle kiedyś byłem misję, kojarzę to miejsce.
Anyone here interested in making a bit of money? I'm on it. I've got good odds. Just come over and place a
To wczytywanie jest fajne, masz tutaj parę ekranów, na innym są samouczki. O, cześć Soniu.
You really think you're up for this? Just give up. Go on.
Your idea was to enter the tournament?
Ty się chcesz bić z Aiden.
No better way to check out the action than be right in it.
That isn't her.
Oh, they're gonna feel that hit in the morning if they wake up.
Scared? You should be.
Twarz ci się zbagowała.
Not her either. How many people are you gonna have to go through?
One for the record books.
Almost knocked their teeth right out.
Szybko idzie. Czy ktoś tam używał starego telefonu jeszcze z klapką?
Someone has to teach you a lesson.
Ta wypowiedź nie pasowała do ruchu, do ruchu warg Aidenka.
Okay, party's over.
Babciu, ja ci tak zaraz spojrzę.
Hey, that's Sonia! You found her!
Oh, shit, and that's a solid blow there.
O, Sonciu!
Oh, now that's what I'm talking about. Solid strike from a solid fighter. But fucking wild blow, oh my God! Well, that's what happens when you're shit.
Koniec. Aiden X D.
Fuck, me done for. No thanks to you.
Are you Sonia Mayfield? Angel sent me to find you.
Really? Did he tell you to completely fuck me over too?
What are you talking about?
The match. The only reason I signed up for this tourney was because the prize money would have kept my gym doors open. Now I'm gonna lose it. The bank will take everything.
This was about the prize money? Take it then. Angel thought something bad had happened to you. Turns out you were just fighting for Clan Kelly.
It's not that simple. They wanted a champion for their league, so while they may not have literally put a gun to my head, they made saying yes my only real option. And I'm the lucky one. They've dragged other people here to fight and cage them up after. Folks that owe them or cross them.
Clan Kelly are holding people hostage and forcing them to fight. I can't let that go on.
Okay, I hope you make them pay. And thanks. That gym means everything to me.
Ten akcent nie dosyć, że mnie jeszcze z niego szlag trafia. To po prostu...
You can't leave these people here, Pearce. People shouldn't be chained up to fight like dogs. Shit. Dogs shouldn't be chained up either.
Don't worry, I wasn't planning on it.
No. No chyba was!
Kurwa, jeszcze to wyłączyłem. Chyba kogoś dupa boli, tam jest broń antyterrorystyczna, tak myślałem, a byle żeby tam nie iść, byle żeby tam nie iść! Też mi się zdaje, że tam jednocześnie kiedyś byłem na początku samej gry. Może trochę bardziej do przodu, bo już kiedyś miałem sytuację, że mi postać sama z siebie spadła. Ta, byliśmy tu, to były pierwsze misje z całej gry.
I found the other boxers. Clan Kelly's literally holding them in cages.
Get them out of there, Pearce. Unfucking believable.
Gdybym miał tu takiego pająko bota, który ma więcej możliwości ruchu, to bym na lajcie to rozwalił, a tak to teraz będę się męczył.
With Albion's vigilance.
Ten to mnie nie wkur... Nie wiem, co to zrobić. Albo podlecę większym z tą paczką dronem, albo coś będę kombinował.
Investigation underway. Cannot detect target. Beginning search.
Spread out. We'll nail this one. Drone, have a look around.
Hello!
Drone, sweep this zone.
Teraz sobie mam zagwozdkę, gdzie są te wszystkie drony.
All right, let's go.
Yeah, they're long gone. Giving up.
Gdzie jest ten dron, który nosi te paczki? On je se tu przenosi, no ok.
Has to be here somewhere. Drone?
Mam to! Chuj ci w dupę. Wy nawet nie wiecie, jak ja się cieszę, że pozbyłem się tego antyterrorystycznego. Bo w tym momencie reszta jakoś da radę ogarnąć. A, ja se podlecę bliżej, to tak... Po pierwsze.
Someone's down!
Ja go przypadkowo wyłączyłem.
I'll hear that. Wait, is that?
Żegnam.
Everyone okay?
Spread out. Find them.
You're making a big mistake.
That is not done. Walk out.
What the hell? Someone's inside! Track them down! Ugh, fucking hell! Lock it down. Someone has hacked us. Whoa!
No kurwa.
What the hell? Lock it down.
Chociaż jest tak fajnie ustawiony, że teraz jakby wjechał w tą skrzynkę, to będzie super. Spoko, drona już nie macie, już się o to zadbałem. Gotów.
Forget it. No one's here. Right, it's hacked. Find the fucker.
Kurw, tak wjechałem im, że to już nie wyjadę. Ciebie się trzeba pozbyć, bo ty jesteś tym wzywającym. Ja nie będę go typowo hakował, bo on jeszcze się wystraszy. A nie w tym jest mój cel. Chociaż. Gdzie ten tu? Niby nie mój cel w tym, ale... Bo wynosił mi paczki. I on mi z miejsca budowy powynosił paczki, więc muszę o to jakoś zadbać. Kurwa, nie, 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 nie. <laughs> Po robocie.
Not seeing anyone. Clear in here.
Hold on.
No one here.
Okay, shut that down. Well, that obviously needs to be locked down.
Someone's controlling this remotely.
Lock down on this, please.
Tu jest cokolwiek. Chodzi mi cokolwiek o ludzi. Żadnych typowo nie widzę.
Search up the area. Someone's playing with that vehicle.
No dajesz! Kurwa, no nie, to nie ten przycisk.
Some hacker's messing with this thing.
Watch it! Well, that's disconcerting.
Nie no, powiadomienia, serio. Dobra, idę po kolejną pakę, już ich mało widzę. Jeden w ogóle wyszedł przed... A, mało ważne.
Got one down.
Be on alert. A compromised drone is in your area.
Pursuing the target. Over.
Do your thing.
Any other patrols have eyes on the suspect, over?
Search units disengage. This search is pointless.
Czas się skończył, ale ja chcę ich uwolnić. Tu jest dalej typ, tu już typa nie ma.
Anyone recording this? No, please. Fuck's sake.
Immigration is currently restricted.
Over here! We got a body!
No pobiegnij do przodu.
A w tym momencie to ja bym sobie pozbierał wszystkie notatki, potem na tego ostatniego zeskoczę. Gdzie jest mój dron? Tam jest. Wszystkie, dosłownie jedną.
Our team is committed to secure the safety of the city by any means necessary.
Weźmy, żebyśmy tak podleciał w tą stronę. Tyle starczy. No nie pier... Nie gadaj, że takiego milimetra mi zabrakło. Magiczna księżniczka. Dobra, w tym momencie to jest mogę wylądować, bo widzę, że on jest chyba tutaj sam. Nic się nie stanie, nie powinno.
Thank God you're here. Thank you so much.
Ech.
Thank you. Oh God. Oh God.
Przez chwilę się wystraszyłem, jak biegłem w własną pułapkę odpaloną.
Nawet nie musiałem tego wyczyszczać, ale najgorzej, że ja jestem takim typem osoby w Watch Dogsach, że ja bym wyczyścił każdą lokację co do cnoty pod względem przeciwników. I najlepiej jeszcze to nie zrobił tego własnoręcznie, tylko zrobił to wszystko dronami. To jest bardzo trudne do ogarnięcia niestety, bo ten dron nie chce zabijać, nie mam perków i to jest trudne do ogarnięcia. Dobra, dzisiaj nam się udało zrobić misję od Angela. Mamy hakowanie dronów pościgowych. Więc co, myślę, że jeszcze zrobimy w kolejnym odcinku misję od Clyder. Kla o, to od razu zrobimy. Jak już mam od razu opcję, to jednak pójdziemy dalej od Angela, będziemy hakowanie dronów prewencyjnych robić. Więc co? To byłoby na tyle w tym odcinku. Ja byłem RiCZKO, nasz cześć, pa, widzimy się w kolejnym odcinku z gry. Ej, Watch Dogs Legion Bloodline D L C. Pa, pa!